Witam wszystkich, zapraszam do przesłuchania różnych ciekawostek na temat gry Metin dwa. Wersje językowe. Polska, polska wersja nakłoniła Tibijczyków na wymianę swoich kompozaurów na coś lepszego, co nie oznacza, że lagozaury nadal im nie przeszkadzają. Oczywiście najlepsza wersja, demo, koreańskiej wersji przetłumaczona na język polski, jak w każdym M M O R P G, Polacy stanowią najliczniejszą grupę graczy, głównie na skutek stosunkowo wysokiego wskaźnika urodzeń w ciągu ostatnich dziesięciu lat. Amerykańska, najstarsza edycja, jedyna zarządzana przez G cztery Box. Przeznaczona dla Amerykanów, o czym świadczą nazwy dominujących gildii, Polacy i Russian Bears. Gra nieco różni się od pozostałych wersji. Jest inna mapa, przedmioty, a niektórzy N P C piszą pokemoniastym pismem, po angielsku oczywiście. Brytyjska, grają tam głównie dzieci emigrantów z Polski. Turecka, nikt w Turcji o tym nie słyszał, więc na serwer szybko wbili Polacy, licząc na szybkie dostanie się do top dziesięć. Grecka, jak wyżej, sami Polacy, po grecku się nie dogadasz. Francuska, raczej trudno tam znaleźć towarzystwo, nawet jak ktoś umie po francusku. Gra tam garstka osób, a w dodatku sami bociarze. Game Masterzy nie reagują, bo musieliby zbanować cały serwer. Niemiecka, takiej wersji nie ma. Ludzie z Gameforge stwierdzili, że nie ma sensu uruchamiać jeszcze jednej edycji, na której będą grać tylko Polacy. Albańska, wersja gry. Hym. Że co? Albania nie istnieje. Rosyjska, nikt tam nie gra, bo Rusy boją się ataku polskich cheaterów. Chińska, czyli królowa Metinów, tam z Polakami walczą zaciekle na hacki. Rodzaje graczy w Metin dwa. Dzieci neostrady, zazwyczaj w wieku siedem do piętnastu lat. Namawiają kolegów z podwórka do rejestracji, a ich gra polega głównie na żebraniu, bądź zadawaniu idiotycznych pytań. Gdy zbierze się grupka kilku takich osobników, potrafią godzinami rozprawiać o grze i chwalić się, kto wyżebrał najlepszy item. Kontakty graczy z rodziną ograniczają się do żebrania o pieniądze na S M, bądź na nowe konto z Allegro. Weterani Tibii, noobki, które dzięki swojej bardzo wybitnej znajomości języka angielskiego i niezwykłej inteligencji nie potrafili wyjść z Rookgaardu i z tego powodu zakończyli karierę. Ich życie polega na siedzeniu przy kompie i ekspieniu, z krótkimi przerwami na szkołę i sen. Rodzice zazwyczaj nie protestują, bo czytali artykuł w Wybiórczej cztery i wiedzą, czym to się może skończyć. Twórcy Tibii podkradają konkurencji najciekawsze pomysły.
G M, jedyni pełnoletni w grze, zazwyczaj z dziewięćdziesiąt dziewięć levelem i plus dziewięć. Czasami zmieniają się w super mega wyjebane potworki, których nooby nigdy nie widziały, bo w M jeden i M dwa takich nie ma. Zajmują się głównie wchodzeniem do miasta i patrzeniem z podjaraniem, jak dzieci neo zlatują się do nich i piszą G M dash cosinus. Czasem też spawnują potworki od osiemdziesięciu levela i patrzą, jak nooby atakują je z nadzieją, że je pokonają. S G M, kolejni pełnoletni w grze, mają władzę nad G M, ale czy naprawdę istnieją? Legenda głosi, że tak, ale oprócz noobów mówiących, że kolega, kolegi jego kolegi to S G M, to świat o nich nie słyszał. Bociarze, ludzie, którzy kupili bota na Allegro i odpalają go dwadzieścia cztery slash siedem. Ze względu na niesamowitą aktywność G M, zazwyczaj są bezkarni i szybko wchodzą do czołówki. Oczywiście i tak nic im to nie daje, bo nie umieją normalnie grać i padają co minutę. Nonsensopedyści, rejestrują się tylko po to, by napisać artykuł o tej grze. Oszuści, sprzedają dzieciom Neo na Allegro postacie z czterysta trzydzieści jeden levelem. Tak, są gracze, którzy się na to nabierają. Często zakładają strony, na których można wziąć udział w loterii i wygrać pięć K K Yang. Warunkiem jest oczywiście podanie hasła do postaci. Mają bardzo wysoką skuteczność. Spamerzy, zazwyczaj gracze z pierwszym levelem o nazwie Ktflioldidisixi. Mają program, który na kanale handlowym ciągle wpisuje reklamy jakiegoś serwisu internetowego, zwykle sprzedającego Yang za prawdziwe pieniądze. Pod te adresy prawie nikt nie wchodzi, z wyjątkiem dzieci Neo. Niektóre nooby bardzo lubią pisać do nich, aby zamknęli buzię, lecz z niewyjaśnionych przyczyn nigdy ich nie słuchają. Dzieci WoWa, osoby, które grały w Metina przed instalacją WoWa, nie mogli wytrzymać paru lat bez Metina. Rozpoznać ich można po tym, jak kłócą się o to, która gra jest lepsza, lecz po paru minutach obrońcy Metina nie mają argumentów, jak to inteligentne bezmózgi. Gracze Diablo, to ci, którzy grają w Diablo slash Diablo i slash Diablo trzy, a do Metina weszli tylko na chwilkę lub na dłużej, jak to komentują. Po obeznaniu się z chaosem tam panującym, mówią zazwyczaj tak, ta gra jest tylko na trzydzieści minut. Również kiedy każdy prokoks w Metinie pakuje tak jak trzeba, oni rozdają w to co nie trzeba lub porówno, bo ja grałem barbarzyńcą, więc wiem jak rozdawać staty. Podczas kłótni o to, która gra lub firma jest lepsza, gracze Diablo oraz dzieci WoWa jednoczą się, bo przecież Diablo i WoW są z jednej stajni, tak jak w przysłowiu ksiądz i niewiasta z jednego ciasta.
Żebracy, o ile tak ich można nazwać, banda debili, którzy zajebią cały most i żądają po dziesięć ka za przejście. Są o tyle denerwujący, że jeżeli wpadnie G M tworzą formację, dziesięć blokuje i dziesięć czeka z tyłu, G M zabija dwa do dobiega dwa, a tamci się respią i znów przybiegają, więc nawet Chuck Norris nie da im rady. Klasy postaci w Metin dwa. Wojownik, kupa mięcha okuta blachą, zawiniętą z kastoramy, jego iloraz I Q jest równy punktom inteligencji, czyli najczęściej trzy. Przez większą część życia napierdala stukilogramowym świecącym, płonącym, siarczystym, ognistym i błyszczącym mieczem. Potrafi nosić dwuręczny miecz i tarczę naraz. Zazwyczaj namawia kolegów z klasy, żeby się zarejestrowali i zrobili szamana. Wojownik jest też najlepszą profesją na straszenie noobów, ponieważ gdy tylko założy ładnie wyglądającą broń, od razu nooby uciekają lub nakręcają film na YouTube, żeby zgłosić go G M za haka, tylko dlatego, że przegrał z nim na P V P. Sura, wojownik w wersji magicznej. Twórcy gry, gdy wymyślali nazwę dla tej profesji, byli prawdopodobnie pijani. Sura jest zawsze podrapany na twarzy i jest w podeszłym wieku, świadczą o tym jego siwe włosy. Każdy sura cierpi na dziwne schorzenie objawiające się czerwonym kolorem skóry na lewej ręce. Szaman, klasa przeznaczona głównie do wspierania wojowników. Szaman walczy za pomocą wachlarzy i dzwonków, z których, o dziwo, potrafi czasem tak przyjebać, że lepiej niż wojownik swoim stukilogramowym, płonącym, siarczystym, ognistym, błyszczącym i świecącym mieczem. Szaman to jeden z najsilniejszych użytkowników Metina. Lecz nie zawsze jest buffem. Czasami idzie w tą drogę rozwoju postaci co wojownik i sura, czyli po prostu samemu expić. W P V P i expie zazwyczaj po dobrym rozwinięciu i ciężkiej pracy jest to najlepsza postać. Gdy grasz kobietą szamanka, nooby pytają o ślub. Ninja, profesja strzelająca z łuku. A ludzie się czepiają, że w Tibii profesja walcząca na dystans, paladyn, ma dziwną nazwę. Potrafi także bardzo szybko wymachiwać scyzorykami. Aż dziwne, że się nie skaleczy, może dlatego, że kiedyś był emo i ma doświadczenie w machaniu żyletką. Lecz gdy się potknie i wpadnie na swoją broń, to nie będzie lekko. Uzależnienie w Metin dwa. Bardziej boisz się żab i drzew niż wilków i niedźwiedzi. Prosisz ekspedientkę w papierniczym o ulepszenie linijki. Wiesz dobrze, że zrobi to dziesięć procent lepiej niż kowal z miasta. Dajesz kowalowi kurtkę, w nadziei na ulepszenie. Gdy on odpowiada, że nie umie, twierdzisz, że to jakiś Bóg. Będąc w górach zaciekle bijesz w każdy większy napotkany kamień, myśląc, że to Metin. Gdy wywalą cię ze szkoły, mówisz, że dostałeś bana i musisz zmienić serwer. Rzucasz w swoje rodzeństwo slash rodziców szklanką.
Idąc na ryby marzysz o złowieniu farby do włosów. Zabijasz swojego psa, chcąc sobie podekspić. Następnie czekasz kilka minut, ale pies nie odradza się. Ku swojemu przerażeniu stwierdzasz, że w twoim domu psy się nie respią i musisz zlurować innego. Z oburzeniem wrzeszczysz na staruszkę, domagając się od niej małżeństwa. Gdy spotykasz człowieka, któremu powinieneś się przedstawić, nic nie mówisz, ponieważ uważasz, że twe imię unosi się w powietrzu nad twoją głową. Każdą rozmowę zaczynasz od pytania o level rozmówcy. Wiesz, jak dojść do piekła na piechotę. Potrafisz szeptać do osób oddalonych o kilka kilometrów. Ani trochę nie boisz się śmierci, to przecież strata tylko kilku procent expa. Idąc do zoo z rodziną rzucasz czym popadnie w małpę, licząc, że lotnie ci medal. Panicznie boisz się żółwi i pająków. Myślisz, że po twoim tąpnięciu wszyscy się przewrócą. Bijesz wszystkich Kowalskich. Strzyżesz się w item shopie. Zastanawiasz się, ile obrony ma twoja koszulka. Nigdy nie używasz polskich liter. Nie używasz słów dziękuję, proszę, przepraszam, tylko T H X, P L S, S R, T, N P. Nie myjesz ręki przez rok, czekając, aż zostaniesz surą. Gdy oglądasz dowolny wyścig sprinterów przed telewizorem, ryczysz, ale no oby na speedhackach jadą. Kupując czerwoną oranżadę w sklepie zastanawiasz się, ile daje H P. Szukasz na metce statów ubrania. Zastanawiasz się, jakie obrażenia zadaje twój plastikowy zabawkowy miecz. Gdy jesteś w lesie, szukasz driad slash duchów pniaka slash duchów drzew, zastanawiając się, czy dropnie ci zbroja na pięćdziesiąt cztery L V L slash wydropi ci jego marmur slash lotnie ci korzeń zelkowa. Strzelasz z łuku slash walisz mieczem we wszystko, co ma czerwony, ewentualnie fioletowy napis. Gdy się rodzi twój brat, ewentualnie siostra, czekasz na nią przed szpitalem, aż skończy tutoriala. Plujesz na kolegę, tłumacząc, że dajesz mu buffa. Nie boisz się wilków, przecież mają tylko trzy L V L. Gdy znajdziesz szary kamyk, biegniesz do domu ciesząc się, że dropnął ci K D śmierci. Chcesz wypożyczyć z bibliotek księgę polimorfii. Bijesz wszystkich obcokrajowców. Będąc w Warszawie, Krakowie lub innym większym mieście, podchodzisz do straży miejskiej i pytasz się, gdzie znajdzie trenerów dla swojej klasy i gdzie możesz się nauczyć danych profesji. Przed zaliczeniem biegu na W F szukasz speedhacka w pobliskim sklepie. Nie zdziwisz się, gdy zobaczysz kilka osób ubranych i wyglądających tak samo jak ty. Gdy zobaczysz staruszka, dajesz mu tysiąc złotych, żeby cię zabrał na pustynię.
Po pobiciu policjanta szukasz fasolki zenu przypadkowych przechodniów. Czytasz jak najwięcej książek, bo uważasz, że w ten sposób skille ci rosną. Gdy ktoś cię popchnie, mówisz, weź zgodę na solo, rozwalę cię na obie. Szukasz na bazarze czerwonej, dwumetrowej broni, mówiąc kupię R I P. Jak się budzisz, szukasz wyrazów login, password i przycisku połącz, żeby się zalogować do rzeczywistości. Bierzesz broń i zaczynasz się kręcić w miejscu, obok psa, myśląc, że używasz wiru miecza. Każdą złowioną rybę rozpruwasz w poszukiwaniu małży. Idziesz do dyrektorki szkoły i prosisz, aby ulepszyła ci riba na plus dziewięć. Kiedy umawiasz się ze znajomymi pod kinem, a nie możesz ich wypatrzeć, stwierdzasz, że na pewno są na innym C H. W zimę próbujesz użyć smoczego skowytu, by się ogrzać. Wskakujesz pod samochody myśląc, że teleportujesz się do miasta. Nigdy nie załatwiasz potrzeb fizjologicznych, to akurat cecha wspólna dla graczy większości gier. Nigdy się nie kąpałeś w morzu, bo nie potrafisz wejść na większą głębokość niż do kolan. Idąc do fryzjera się ostrzyc, zawsze bierzesz telefon. Fryzura zawsze może kosztować więcej smoczych monet, więc musisz móc doładować konto. Gdy idziesz na wycieczkę do lasu, kupujesz po drodze tyle czerwonych poweradełów, ile się da. Przed wejściem do lasu pytasz wszystkich o levele, klasy postaci, profesje i skille. Robisz P T, jesteś bardzo zadowolony i myślisz, że nabijesz kilka leveli. Pijąc jakiś napój wypijasz go jednym łykiem, zjadając również butelkę i zakrętkę. Podczas biegu długodystansowego pytasz innych uczestników, czy posiadają duże fioletowe mikstury. Nigdy nie masz lekcji biologii, bo gdy do klasy wchodzi biolog, szybko go zabijasz. Do plastikowego mieczyka plus zero używasz zaczarowane ostrze, gdyż to ważny skill. Do zielonej bluzeczki plus dwa używasz zaczarowana zbroja dla ocieplenia. Idziesz do stadniny koni i dziwisz się, czemu nie mają one opancerzenia. W końcu masz już pięćdziesiąt L V L i chcesz militara. Mając dziesięć do szesnastu lat możesz wziąć ślub. Rodzisz się dorosły. Kupujesz książkę i czytasz jej fragment, potem wyrzucasz, następnie znów kupujesz tę samą książkę, czytasz następny fragment i tak w nieskończoność, bo uważasz, że ten sposób jest korzystny. Przecież dużo się nauczysz. Kiedy rodzice dają ci szlaban na wyjście z domu, myślisz, że masz bana i nie możesz się ruszyć z miejsca. Szukasz w szkole nauczyciela, który nauczy cię aury miecza. Gdy rodzice kupują ci zabawkowy miecz świetlny, wypróbowujesz go i widzisz, że się świeci, myślisz, że używasz aury miecza. W przyszłości chcesz zostać kowalem, w końcu będziesz mógł kraść itemy noobom, tłumacząc się ich spaleniem.
Ewentualnie biologiem, bo będziesz mógł przerabiać złe roślinki na bimber. Gdy spotykasz niską babkę z kitkiem, pytasz się, który trzeba mieć L V na ślub. Prosisz rodziców, żeby cię podekspili. Gdy twoja klasa idzie na apel, to myślisz, że idziecie na event, na który bierzesz kij hokejowy i strój reprezentujący twoją szkołę ze schowka i atakujesz poczty sztandarowe, bo myślisz, że to orki. Gdy zadzwoni dzwonek na przerwę, mówisz, że to koniec patchowania. Stoisz na dworze w czasie trąby powietrznej, przecież wir miecza cię nie zabije. Jeśli jesteś w Japonii i widzisz ninja, pytasz się, czemu nie mają łuków. Przychodzisz z plastikowym mieczem na policję, przecież psy to najsłabszy mob w grze. Jak zapada zmrok, myślisz, że będzie event. Kupujesz swojej dziewczynie kilof na urodziny. Ekspisz na respie. Gdy mdlejesz, mówisz, że wywaliło cię z serwera. Do szkoły przynosisz plastikowy miecz i mówisz do kolegów, żeby dali testa. Gdy mówią nie, bijesz ich plastikowym mieczem i myślisz, czemu nie padają, pytasz się ich, jakie mają apps. Idąc slash jadąc nad jezioro, zabierasz wędkę oraz dwieście robaków. Gdy wyłowisz czterdzieści ryb, otwierasz je w poszukiwaniu małżów.